Rozchodnikowe ziele nad Brynicą rośnie, jak się moku Janowi.
Dzień dobry, jesteśmy w Beskidzkim Domu Zielin Przytulia w Brennej, urokliwej miejscowości Beskidu Śląskiego, miejscu, które dzięki Europejskiemu Funduszowi Rozwoju Regionalnego zyskało drugie życie. Zapraszam Państwa do środka. W dwa tysiące osiemnastym roku zrealizowaliśmy projekt Beskid Śląski Wspólne Dziedzictwo z programu Interreg pięć A Republika Czeska. W ramach tego projektu odnowiliśmy ten nasz budynek i e, dzięki temu e, możemy prowadzić tutaj różne zajęcia. Budynek pochodzi z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, e, powstał z inicjatywy Stowarzyszenia Młodzieży Katolickiej i działał jako jeden pier- z pierwszych na Śląsku Cieszyńskim domów kultury. Więc ma już prawie stuletnią tradycję, stuletnią historię, którą szczycimy się i którą chcemy pokazywać na cały świat. Właśnie odbywają się tutaj warsztaty gry na instrumentach drewnianych. Wczoraj i dzisiaj dzieci uczą się grać właśnie na instrumentach. Projekt realizowany w ramach programu Interreg pięć A Polska-Słowacja, a projekt nazywa się Za wonią drzewa. Projekt realizowany miał być u nas, miały przyjechać do nas dzieci ze Słowacji. Niestety w dobie epidemii jest to niemożliwe. Zastąpiliśmy więc to, jest to spotkanie łączem internetowym i dzieci z Babina na Słowacji ćwiczą u siebie, a nasze dzieci ćwiczą właśnie w Przytulii. I łączymy się za pomocą internetu i pokazujemy sobie nawzajem, czego się nauczyliśmy. Warsztaty prowadzi dla nas Stowarzyszenie Muzeum imienia artysty Jana Wałacha z Istebnej i jest z nami dzisiaj właśnie pan Zbigniew Wałach, prowadzący te warsztaty. Jest z nami również Ania Musioł, kierowniczka zespołu Mała Brenna. A po, po stronie słowackiej są z nami dziewczyny Paulina i Karolina Kupczyk. Będziemy łączyć się i pokazywać to, co dzieje się u nas i to, co dzieje się na Słowacji. Więc ja już teraz zapraszam na, na zajęcia.
Dzień dobry. Nasze zajęcia to przede wszystkim w pierwszym punkcie prezentacja instrumentarium beskidzkiego, czyli pokazaliśmy te proste instrumenty, takie jak trombita, jak rogi pasterskie, jak piszczałki bezotworowe, sześciootworowe, trzyotworowe. Pokazaliśmy okarynę, pokazaliśmy gajdy, skrzypce, gęśle i, i wykonywaliśmy bardzo proste instrumenty, takie jak gwizdki, na których zaraz zaprezentujemy taką rytmizację i bardzo proste rytmiczne instrumenty, które tutaj nazywają się packi, wykonane tutaj z jasieniowego drzewa. Oprócz tego dzieci uczyły się tańczyć, śpiewać i pani Ania resztę tutaj poprowadzi zajęć już takiej, pokażemy jak, jak to wygląda w praktyce.
Dziecka uczyły się przede wszystkim słyszeć te instrumenty. Obejrzeliśmy też nagrania roztomajte, gdzie mogły wysłyszeć i zobaczyć te instrumenty już w grze, nie tylko w teorii na stoliku, ale też ich posłuchać i rozpoznać, co im bardzo fajnie poszło. Ale uczyły się też słuchać tych instrumentów, które same zrobiły, poznawać ich dźwięk i czym się różni od dźwięku instrumentów kolegów. I teraz spróbujemy sobie zrobić takie ćwiczenie. Zrobimy sobie echo. Kto ma gwizdek, podniesie do góry. Sami sobie gwizdki robili, sami gwizdki ozdabiali też, tak jak umieli najlepiej. Poszukali sobie wzorów tutaj wśród wystawy Beskidzkiego Domu Zielin Przytulia, wśród haftów, zdobnictwa, wśród y, y, tego, jak ozdabiało się kiedyś meble, trumny i tak dalej. Y, tam sobie poszukali wzorów i ozdobili te gwizdki. Możecie opuścić. Zrobimy tak, jak robiliśmy y, przed chwileczką, czyli każdy dźwięk swojego gwizdka, taki długi jak się da, żeby każdy usłyszał gwizdek kolegów. Dobra? Julka, możesz zacząć.
I aż braknie powietrza. Bardzo dobrze, super. Słuchajcie, spróbujemy sobie zrobić rytmizację. Wszyscy, co mają packi, podniosą ich do góry. Gwizdki można na chwilę odłożyć, ci, co mają packi. Zaczniemy od pulsu, dobra? Nadamy puls. Proszę bardzo, nadajemy puls. Uderzamy po razie. Packi uderzają ze mną. Czwóreczka, kolejna. Wszyscy teraz zrobimy ósemki. Dobrze, starczy. I zrobimy jeszcze szybsze wartości, czyli szesnastki, czyli ta, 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 ta. Dobra, starczy. Podzielimy się na grupy. Pierwsza grupa tam aż do Meli robi puls, kolejna grupa tutaj do Julki ósemki i cała reszta chłopaki szesnastki. Spróbujmy, czy każdy ma swoje. Starczy ósemki. Starczy szesnastki. Ta, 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 ta. Starczy. Zrobimy taki prosty rytm. Yy, na przykład ósemki, ćwierć nuta, szesnasteczki. Ta, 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 ta. Śmiało. Ta, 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 ta. I zmienimy, zmienimy. Zrobimy ta, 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 ta. Zaczynamy. Ta, ta, ta. Wyraźnie. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Dobra. I spróbujemy też zagrać, bo oczywiście gwizdki są w tonacjach bardzo losowych i melodii się na nich zagrać nie da, ale młodzież ta starsza sama sobie znalazła rytm, który im przypadł do gustu, który udało się nam wykonać na tych prostych instrumentach i spróbujemy to zrobić. Pamiętacie, jak to leciało? E, puls. Wszyscy mają instrumenty tak, jak potrzebowali? Potrzebujecie packi, dziewczyny, czy nie? Nie, wy na gwizdkach gracie. Dobra. To puls nadajemy. Puls. Ale puls packi. Śmiało, mocno. Nie, nie, wy nie, tylko starsi, ci co ćwiczyli. Mogę prosić packę? Pięć, sześć.
Pięć, sześć. Pięć, sześć. Ta, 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 ta. Ta, ta, ta. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Starczy. Z rytmizacji do duetu.
Halo, halo, Babin, słyszymy się? Jesteśmy na łączach z naszymi, naszą partnerską miejscowością Babin na Słowacji, więc witamy, witamy dzieci z Babina.
Halo?
Witamy!
Witajcie.
Cześć!
Jesteście gotowi do nagrania?
Jesteśmy.
Chcecie nam pokazać, czego nauczyliście się na tych dwudniowych warsztatach?
A możemy śpiewać?
Możecie śpiewać. Najpierw jeszcze nasze dzieci zatańczą i później będziecie śpiewać, dobra? Możemy tak zrobić?
Dobra.
Dalej. I dalej. I przytupy. Obrót. Obrót. Każdy w prawo. I dalej. Z powrotem. I do środeczka. I tupy mocno.
I teraz my, czy jeszcze wy?
I, i teraz już wy.
Już możecie wy.
Tak?
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy Polskę, a teraz wam zaśpiewamy naszą pieśń z Orawy.
Pozor. Pozor. Już może? Idziemy?
Strasznie piękne to mieliście. Dziękujemy wam bardzo. Panie, panie instruktorki, przyjdźcie tu do nas bliżej do kamery, pokażcie się. Dobra. Dziękujemy wam bardzo. Dziękujemy wam, że przygotowaliście te dzieci. Wiemy, że, wiemy, że jest to trudne. Chcieliśmy, żeby, żebyście, żeby dzieci ze Słowacji przyjechały do nas. Następne warsztaty są zaplanowane na wiosnę przyszłego roku. Mam nadzieję, że wtedy już uda nam się spotkać wszystkim razem właśnie w Brennej. Bo moi drodzy, fundusze europejskie to nie tylko duże inwestycje, ale to również te małe działania właśnie na wsiach, gdzie dzieci poznają kulturę, gdzie dzieci czują się dobrze i, i dzieci e, są szczęśliwe. A to następne pokolenie, które rośnie dla dobra nas wszystkich. Dziękuję bardzo. Dziewczyny, jakbyśmy spróbowali wspólnie coś zatańczyć, tu nasze dzieci i tam u was. Ja wiem, że to nie będzie idealnie w, zgrane w czasie, ale, ale może się nam to uda, dobra? W obrazie przynajmniej. Ania, mu, Ania mówi łowczożyczka. Łowczożyczka, słyszycie nas?
Może Aha, łowczożyczka, dobra.
Łowczożyczka.
Wszyscy starsi też odkładamy. Łapiemy się w pary. U nas w pary.
U nas w pary, a wy swoi.
A my będziemy, my będziemy w półkolu, dobra?
Dobra, tylko no, pójdźcie bliżej do nas, bo żeście są daleko.
Julka, Hania nie ma pary.
Aha, ale to będzie w sensie łowciożyczek nasz po łowce was, czy na Zielonej Łące?
Łowczożyczek nasz.
Łowczożyczek nasz.
Dobre, super.
Jeszcze meter do przodu. Meter do przodu. O tak, idealnie. Dobra.
Tak się zapytam się, w jakiej to mają tonacji nagrane.
W jakiej macie tonacji? W jakiej to macie tonacji nagrane?
Proszę?
W jakiej tonacji macie to nagrane? Się tu pytają nasi muzycy.
Aha, my możemy grać, ale Paweł nie może grać.
Ale w jakiej tonacji?
D.
D.
D. W D.
Już to szumnie.
Dobra, to gromy w D.
Ja zagram wstęp, dobra?
Ania zagro wstęp, dobre?
Łowczo życie nasz, Jeszcze raz. Łowczo życie nasz,
Dobra, czekajcie, a ta druga? Ta druga mi lepiej szła. No, co to było drugiego, co żeście wczoraj nam pokazywali?
Placki.
Placki.
Możemy piekła placki zrobić też.
To jeszcze zrobimy te piekła placki, dobre?
To jest proste, jest dużo wykonywanej w Brennej. Zróbcie duże koło. Też w D?
Też w D?
D.
W jakiej tonacji gromy?
D.
W D.
Śpiewamy, kto zna. Głośno.
Jeszcze raz! Łapcie się w pary! Hania, idź do kogoś! Hania! Szumnie, brawo!
Dziękujemy pięknie. Jeszcze ze dwie godziny warsztatów i już wszyscy będą umieli tańczyć i śpiewać i muzykować. Dziękujemy bardzo.
Pomachajcie jeszcze!
Gwiżdżemy, gwiżdżemy i machamy.